Hej, cześć wszystkim, z tej strony Angela z kanału Niedobre Pierogi i dzisiaj będę rozdawać pierogowe nagrody roku grom z roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego. I nigdy takiego czegoś nie robiłam, nawet tak sobie prywatnie, żeby porównać te wszystkie gierki w tym roku. I na początku chciałam w ogóle zrobić topkę najlepszych gier, ale było to tak trudne <laughs> dla mnie zadanie. Na przykład gdzieś zestawić ze sobą piąte, szóste miejsce, no strasznie ciężko porównać te, ze sobą te wszystkie gry, tym bardziej, że są one różne gatunkowo i każda praktycznie opiera się na czymś innym, więc ostatecznie darowałam sobie tą topkę, ale em, posłużyłam się za to kategoriami. Niektóre kategorie są takie sztampowe, gdzie można spotkać w innych porównaniach, ale niektóre <laughs> sobie wymyśliłam w zasadzie tak pod siebie, które mi pasowały. Więc, no więc jeżeli jesteście ciekawi, to zostańcie i zapraszam. No i zacznijmy sobie od największego zaskoczenia w tym roku. I dla mnie zdecydowanie jest to Forza Horizon pięć, która może być dla większości z Was nie tak dużym zaskoczeniem, w szczególności dla osób, które grają na bieżąco w te Forzy czy w inne gry wyścigowe. Natomiast, tak jak już wspominałam w Infopierogach, ja w ogóle nie gram w gry wyścigowe i zawsze bałam się ich jak ogień, w ogóle mnie nie interesowały. No, ostatnio jaką grą grałam, to był Need for Speed Underground dwa na pececie, czyli to było kilkanaście <laughs> lat temu już. No i od tego czasu już nic takiego nie grałam, więc tak naprawdę z braku laku odpaliłam sobie w Game Passie tą Forzę i pomyślałam, że przejadę się, zobaczę, co tam tak ludzie się zachwycają nad tym i po prostu wciągnęłam się jak w bagno. No, nie mogłam odejść od tej gry, tak mi się spodobała. Oczywiście na początku kulałam i cieszyłam się, że dostaję punkty za <laughs> wjeżdżenie w barierki, że jakiekolwiek te punkty zdobyć. Ale po jakimś czasie szło mi coraz lepiej, teraz w ogóle gram na wybitnym e, poziomie i tak, e, i tak zwyciężam. Nieskromnie oczywiście, tutaj się przyznając. E, no, w tej Forzie wszystko mi się w zasadzie podoba, i feeling jazdy, i różnorodność zadań, różnorodność lokacji. To no, grafika jest przepiękna, dzieje się dużo i co chwilę mamy coś do roboty i tak, tak naprawdę ta gra jest na, na cały rok, a nawet na, na, do momentu, kiedy następna Forza wyskoczy, więc jak najbardziej było to dla mnie zaskoczenie.
No i następna kategoria, czyli gra o najładniejszym czy też najfajniejszym designie. I moim zdaniem jest to zdecydowanie Psychonauts dwa. Pomimo tego, że grafika nie jest tam fenomenalna, wygląda nawet tak sobie, jak gra po prostu z poprzedniej generacji, ale tam co się dzieje, to jest po prostu magia, ta, ta pomysłowość w budowaniu lokacji, w projekcji poziomów. Każdy umysł, do którego wchodzimy, jest całkowicie inny, czasem jest narysowany inną kreską, co chwilę się coś dzieje niesamowitego, po prostu te poziomy wręcz żyją, zmieniają się w zależności od naszych działań, no po prostu coś magicznego i, i rzadko kiedy widać taką pasję przy, przy budowaniu czy kreatywność. No, no zdecydowanie Psychonauts dwa. E, następną kategorią będzie gra, przy której najbardziej się uśmiałam. I u mnie to będzie Marvel's Guardian of the Galaxy. I tak jak mówiłam już w recenzji, no tutaj e, najmocniejszym i też e, moim zdaniem najfajniejszym aspektem są e, dialogi pomiędzy bohaterami i też sami bohaterowie, którzy są nieco przerysowani, ale też mają drugie dno. No ale chodzi o te żarciki, czy to sytuacyjne, czy to przekomarzanie się naszych bohaterów między sobą, czasem złośliwie, czasem troszkę po przyjacielsku, czasem te żarty były naprawdę przemyślane i fajne, a czasem żenujące, a czasem tak żenujące, że aż śmieszne, ale ogólnie oprócz momentów walki to uśmiech nie schodził mi z twarzy. Gra, w której najlepiej mi się walczyło, czy też z systemem walki. I u mnie to będzie Halo Infinite. A po prostu dlatego, że super mi się tam strzelało, tym bardziej, że no, gatunek strzelanek nie, nie za bardzo, może nie, nie przepadam, ale nie gram zbyt dużo w tego typu gry. Więc tutaj też się zdziwiłam, jak mnie ta gra wciągnęła. Na początku szło mi słabo i tak topornie, ale po jakimś czasie się rozkręciłam, załapałam, o co chodzi, to naprawdę ta dynamika walki jest cudna. Różnorodność broni, ten feeling strzelania, no coś miodnego. A oczywiście najlepsze jest linka i łokieć, buła łokieć przeciwnika, który no nie ma nic, co daje <laughs> więcej satysfakcji niż ten element, naprawdę. No jak była walka, no to teraz gra z najlepszą eksploracją i ja bym powiedziała, że jest to Deathloop.
Deathloop dlatego, że mega frajdę dawało mi eksplorowanie tych lokacji. Pomimo tego, że jest ich tylko cztery i nie są one jakoś mega rozbudowane, to no po prostu świetnie bawiłam się zbierając te wszystkie tropy, odwiedzając te same miejsca w różnych porach dnia, gdzie działo się coś innego, są otwarte inne przejścia, więc zawsze chętnie zaglądałam, żeby sprawdzić, czy jest coś tam ciekawego, czy właśnie jakieś nowe wskazówki, wskazówki do zadań. No, bardzo mi się to podobało i o wiele bardziej niż jakieś mega otwarte, duże światy, gdzie eksploracja polega na szukaniu niepotrzebnych znajdziek albo, albo pięćdziesiątej wersji pancerza, którego i tak nigdy nie ubierzemy. Tak, patrzę się na ciebie, asasynie. Gra, przy której najwięcej spędziłam czasu. I niestety z tegorocznych gier nie było takiego tytułu, przy którym bym siedziała nie wiadomo ile, czy wracała ciągle. Ale jeżeli zaliczylibyśmy Hadesa, wiem, że Hades wyszedł już jakiś czas temu, ale dopiero w tym roku wyszedł na konsolę Xbox i na P S A, więc ja jak najbardziej go zaliczam do tegorocznych gier. I tutaj rzeczywiście spędziłam przy nim najwięcej czasu, około osiemdziesiąt godzin i nawet po przejściu po prostu cały czas e, chciałam brnąć dalej, no może nie brnąć dalej, ale cały czas przechodzić te, te same rundy. Jest tam mnóstwo broni, mnóstwo kombinacji, więc wcale mi się ta gra nie nużyła. E, no i tak naprawdę co jakiś czas wracałam, żeby pograć, zagrać w jeszcze jedną rundkę. To przeważnie kończyło się na sześciu, ale, ale pomijamy to. Teraz jak zaliczyłam Hadesa do tegorocznych gier, to przydałoby się go dać do kategorii z najlepszym systemem walki, nie? Sama sobie strzeliłam w kolano. Najlepsza gra kooperacyjna, czyli u mnie taka, w którą udało się namówić Patryka, żeby ze mną zagrał. I to będzie gra It Takes Two, czyli em, gra, w której tak naprawdę nie da się przejść w pojedynkę, jesteśmy z-, zmuszeni do zagrania z kimś. E, ma dużo fajnych pomysłów, ja bawiłam się świetnie, nie wiem jak Patryk, mam nadzieję, że też. Em, no, dużo, dużo śmiechu, dużo zabawy, ale i też krzyczenia na siebie i zniecierpliwienia, jeżeli ktoś się wlekł albo robił coś nie tak. Ale ogólnie polecam, bardzo sympatyczna gierka. E, następną kategorią jest gra, która myślałam, że będzie badziewna, a okazała się świetna. I tutaj ex aequo u mnie jest Deathloop oraz Guardians of the Galaxy.
Deathloop dlatego, że po pierwszych zapowiedziach tej gry myślałam, że w ogóle mnie nie zainteresowała, wyglądała tak niezrozumiale, tak jakoś dziwacznie i bardziej wyglądało to na multiplayer, więc kompletnie skreśliłam ją z listy. Ale po premierze przyjrzałam się opiniom też jak, jak ta gra tak naprawdę wygląda i zdecydowałam się zagrać ostatnimi czasy. No i myliłam się, moje pierwsze wrażenia były mylne, rzeczywiście jest to bardzo dobra gra. Natomiast e, Guardiansi, no to chyba jak większość z nas e, myślała po prostu, że to będzie klon Avengersów, słabych Avengersów, e, więc tutaj też było takie nieco zaskoczenie, że jednak ta gra jest całkiem, całkiem dobra. Gra, która najbardziej mnie wymęczyła, i to nie będzie również gra z tego roku, ale tutaj chciałam bardzo wyrazić swoje emocje w stosunku do gry, jaką jest Assassin's Creed Valhalla. Po prostu gram w nią od premiery i nie mogę skończyć, ale co jakiś czas ją włączam i brnę te milimetry, e, milimetry, ale jestem, jestem już coraz bliżej, chyba jestem na końcówce, chociaż tutaj, tutaj naprawdę nie wiadomo. No i, no i po prostu przez Valhallę tak naprawdę zrezygnowałam w zagraniu w tym roku w Far Cry'a sześć, bo stwierdziłam, że chyba już nie dam rady w następną <laughs> grę Ubisoftu grać. Więc idąc tym tokiem rozumowania, to wydaje mi się, że w tym roku byłby to Far Cry sześć. Byłby to gra, która by mnie najbardziej wymęczyła. Ja ogólnie lubię te gry, tylko one są tak rozwleczone, że, że ciężko mi je skończyć ostatnimi czasy, bo przeważnie po prostu mi się gust zmienił, tak jak z smakiem, jak co ileś lat człowiekowi się smak zmienia. Bo kiedyś mogłam grać w takie gry non-stop i w ogóle mnie nie męczyły, a teraz to teraz idzie coraz gorzej. Po prostu się człowiek chyba starzeje za bardzo. Gra, w którą chciałam zagrać, ale mi się nie udało, jest to prześladujący mnie ciągle Returnal, którego już miałam nawet zamówionego, ale koleś się rozmyślił i po prostu no, nie udało mi się go kupić. Później jakoś mi tak wyleciał z głowy, ale gdzieś tam gdzieś się przejawiał i w ogóle eh, męcząca historia.
Nie wiem, co się spodziewać po tej grze, ale bardzo mnie intryguje i myślę, że w tym roku zagram w końcu. Do tego dołożyłabym jeszcze Nier Replicanta i pozwólcie, że daruję sobie <laughs> wymienienie dalszego tytułu złożonego z samych cyfr. Nier Replicant też mnie intryguje, a w szczególności historia stworzona przez Yoko Taro, czyli też twórcę Nier Automaty. Tylko trochę mnie odstrasza um, toporność tej gry i powtarzalność rozgrywki, więc też gdzieś tam troszkę na bok ją odsuwałam, ale mam w planach e, zagrać w tym roku chociaż. Gra z najlepszą reżyserią. I tutaj powiedziałabym znowu, że są to Strażnicy Galaktyki, ponieważ bardzo podobało mi się to, jak prowadzą mnie przez całą historię. Sceny są niesamowicie wyreżyserowane, w zasadzie nie odbiegają od tych, od filmów o superbohaterach. Czy to były sceny pełne akcji, czy sceny komediowe, czy sceny poważne. No naprawdę pięknie to było, jest ujęte. No i też fajnie ten wątek główny, ten patetyczny wątek o ratowaniu galaktyki zgrabnie przeplata się z wątkami pobocznymi skupionymi na bohaterach. No, no po prostu mi się tak podobało. Gra, w którą całkowicie zapomniałam zagrać. I z tegoż względu, że Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem zalicza się do tego roku, ponieważ w tamtym wyszedł dosyć późno, bo jakoś dziesiątego grudnia, więc we wszystkich rankingach jest brany właśnie do tego, no to ja go też tutaj ustanawiam. Zapomniałam w niego zagrać, ponieważ no, na premierę tak bardzo zraziłam się tymi wszystkimi opiniami, bugami. No sami wiecie, to już tyle razy było wałkowane, więc nie będę się powtarzać. Natomiast no, stwierdziłam w zasadzie z Patrykiem też, że poczekamy już do tej wersji next-genowej, która miała wyjść w tym roku, ale nie wyszła, więc tak cały czas czekam i w sumie już nawet o niej zapomniałam, tylko z tego względu, że to jest z naszego rodzimego podwórka gra, no to wszędzie gdzieś mi się tam e, pojawia. No, więc no czekam, czekam, niech w końcu zrobią, żeby móc e, doświadczyć w pełni tego tworu. E, gra z najlepszą fabułą. I tutaj może Was troszkę zaskoczę, ale dla mnie znowuż jest to Psychonauts dwa.
Pomimo tego, że historia wydaje się dosyć prosta, no i poniekąd taka jest, ale jest ona zdecydowanie magiczna i zarówno pełna humoru i dziwacznych, pokręconych rzeczy i zwrotów akcji, niespodziewanych zwrotów akcji, no bo to jest różnica. Najbardziej podobało mi się to, że każda osoba, w zasadzie każdy umysł, który odwiedzamy, jest inny i w zasadzie jest to też inny wątek opierający się na jakichś problemach tej osoby czy właśnie chorobach psychicznych. I każdy z tych momentów jest godnie przedstawiony, z powagą i uszanowany. Pomimo takiego właśnie lekkiego, lekkiego tonu samej, samej historii, więc naprawdę doceniam to i mega mi się podobało. Gra, która wywołała u mnie największy zawód. I powiem Wam, że tak na pierwszy rzut oka w tym roku nie było takiej gry, w którym, którą bym się rozczarowała jakoś. Ale tak po głębszym zastanowieniu to wybrałabym Resident Evil Village. I zanim, za mnie, zanim zaczniecie na mnie krzyczeć, to już mówię, ja bardzo tą grę lubię, podobała mi się, sprawiała fun i jest cudna. Ale zawód jest taki, że znowu nie jest ona straszna ani z gęstym takim klimatem. Na początku oczywiście ten klimat jest i zawsze te początki są fajne, tak samo było w poprzedniej części, w siódemce, że na początku czujemy tą taką grozę i jest, jest niepokojąco, ale później znowu jest to typowa <laughs> strzelanka, po prostu pełno przeciwników, a sama końcówka tej gry, no to powiedzielibyście, że jest to Call of Duty naprawdę. Więc pod tym względem mnie, mnie rozczarowała, natomiast no tak jak powiedziałam, no jest to bardzo, bardzo dobra gra, jakby pominąć tą, tą rzecz jedną, w sumie sporą, ale, ale wiecie, o co chodzi. Kategoria najbardziej next-genowa gra. I tutaj dałabym Ratchet and Clank Rift Apart ze względu na swoją fenomenalną grafikę, gdzie rzeczywiście wcześniej nie mogliśmy doświadczyć takiej, takiej oprawy na takim poziomie w innych, w innych grach. Pomimo tego, że jest to taka bardziej bajkowa stylistyka, to i tak robi wrażenie, dużo się dzieje na ekranie, dużo efektów cząsteczkowych. No i oczywiście to te sławne wczytywanie się, e, wczytywanie się lokacji czy poziomów. Nieważne, że to były, że są to miejsca oskryptowane albo do małych lokacji, e, ale rzeczywiście robi to wrażenie i pod tym względem wydaje mi się, że jest ona next-genowa.
Z kolei rozgrywka, no to no nie, no tutaj akurat nie ma ewolucji, co dopiero mówić o ewolucji w przypadku Ratcheta, ale pod względem takim audiowizualnym jak najbardziej. No i zanim przejdę do mojej gry roku, no to tak w ramach bonusu mam jeszcze jedną kategorię. Gra, na którą najbardziej czekam w następnym roku i myślę, że tutaj bez zaskoczenia oczywiście jest to God of War Ragnarok, jak chyba większości z Was i chyba nie mam co tłumaczyć dlaczego, więc po prostu powiem, że czekam. No i moją najlepszą grą roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego jest du, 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 Psychonauts dwa. Czy zaskoczenie, czy nie, ale ta gra po prostu kompletnie mnie oczarowała i to w zasadzie na praktycznie każdym poziomie, w szczególności ta pomysłowość, kreatywność, no w zasadzie wszystkiego, co tam, wszystkiego, co tam się dzieje. Postać samego e, Rasputina Aquato jest jedną z moich ukochanych teraz. E, no, te, ale zaznaczam, że jestem taką, takim typem gracza, który bardzo zwraca uwagę na fabułę, że nawet jeżeli gra ma kompletnie skopaną rozgrywkę, ale ma angażującą historię, to i tak jestem, jest to poświęcenie, <laughs> na które jestem gotowa i chętnie gram w takie gry. Więc no, Psychonauts też ma cudną fabułę, tak jak już powiedziałam wcześniej. W zasadzie no, kulała czy kula tutaj jedynie e, walka, bo elementy eksploracyjne i zręcznościowe są całkiem sympatycznie zrealizowane. Natomiast walka jest taka nijaka, jest po prostu jaka jest, chociaż e, przeciwnicy są bardzo, e, bardzo pomysłowi i różnorodni, więc e, tutaj też plusik. No, co mogę rzec więcej? W tym roku tą, ta, z tej gry miałam największy fun. No i to by było na tyle z mojej strony, ale jestem też bardzo ciekawa, jak to wygląda z waszej. Więc dajcie proszę znać w komentarzach, jaka jest wasza gra roku. A dla tych bardziej ambitnych w opisie umieściłam wszystkie te kategorie, którymi ja się kierowałam, więc jeżeli ktoś ma czas i chęci, to może się nimi sugerować i chętnie poczytam i podyskutuję. No więc dzięki za uwagę i tutaj korzystając jeszcze z okazji życzę Wam szczęśliwego nowego roku. Trzymajcie się, cześć, pa!